Sponsorem TheTidusa444 jest WePlayforyouPL. Zapraszam do oglądania oraz na mój kanał, link w opisie.
Let me talk to him. Let me talk to him. Let it work.
Siema, siema, z tej strony TheTidus444 i witam was w pierwszym odcinku Rise of Immortals. Ja zdążyłem przed muzyczką. <laughs> No tak. Part pierwszy, rozgryweczka. Trochę po lamie, bo długo nie grałem, sorki. No ale dzisiaj pogram sobie Balakiem.
Balak.
Bo to jest oczywiście moje stare konto, więc już grałem na nim. Więc jakby... No tak, no grałem, no i nic. Ale długo nie... No ale już bardzo, bardzo dawno nie grałem. To moje stare konto. Dobra, więc wbijamy. Play. 5 na 5. Accept. No i czekamy.
On the hunt.
On the hunt.
They'll never know what hit 'em.
No. Ogólnie ma nawet dobre skille. Balak. Ma Target Sighting. To jest tak. Jeżeli nie wiecie w Rise of Immortals, jaki to jest na przykład typ ataku, to zawsze tutaj w target, na przykład Target Sighting, level pierwszy, typ Enemy Units. To patrzcie na typ, jeżeli to jest typ Enemy Units, to to zadaje przeciwnikom albo coś takiego. Jeżeli jest jakiś coś, co się nazywa o, Target Self Buff, czyli buff. No buff, normalnie. Czyli buff. No czyli dodaje nam, jakby buffuje nas, dodaje nam jakieś skille i bla bla. Enemy Immortal. A, to jest na Enemy Immortal. <laughs> No to wiadomo. No tak. To nie wiem, co jest na przykład pod zakładką D. No, nie od tego jestem. Zobaczmy. Uuu. Czyli mam sądzić, że wiem, że ja mam drugi lew tylko.
Oj. <laughs> No to mam przeki... Zaraz, tu jest szósty i siódmy. A to zaraz takiego przekichania nie mam. A nie, zaraz, bo to są ci, którzy grają. Oj. O, come on, come on. Czekamy, czekamy, czekamy. Przynajmniej fajna muzyczka. Tun, tun, tun. Dobra, ale nie jesteśmy tu, żeby posłuchać muzyczkę, tylko się nawalać. Dla tych, którzy nie wiedzą, Rise of Immortals gra podobna do League of Legends, w skrócie LOL. No. Taka sama nawalanka taktyczna. No hello. Ja tu jestem, ja tu czekam. Ile można już czekać? No, 2 minuty ponad. Prawie 3 minuty. Hello. Wbijać. No wbijać. Bo to się nudne robi. Nadal mam najgorszy lew. Nie, oni też będą grali, tylko że oni jakby są razem. Że oni chcą być razem, spoko. No i widzę, że będziemy grali z 48. Dobra, jak się zacznie bitwa, to już wam powiem, bo nie chce mi się, bo nie chcę, nie warto wam pokazywać, jak czekam, bo ja tu praktycznie nic nie robię. No, to widzimy się za chwilkę. Nareszcie. Jezu, ja musiałem czekać. Level 9, 20. O, o. Czyli mam rozumieć, że gram z gorszymi. Znaczy, że gram z takimi... O, pajączki. Może... A nieważne. Nie, ja nic nie mówię. Dobra, idziemy. Jak poprzednim nagrywałem, to niestety coś mi się schrzaniło i musiałem jeszcze raz. No ale zaraz normalnie nagrywamy.
On the hunt. They'll never know what hit 'em.
Dobra, chodźcie, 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 bo nam uciekną.
Your beard just grew. Locked and loaded. He's coming right for us.
Enemy has been slain.
Sorki, że nic nie mówiłem. Zapomniałem się. Trzeba tego gościa Lazarusa rozwalić. Bo mnie już wkurza. A tack, tack, tack.
Oh shit. Jaką on ma broń? Który to w ogóle jest level? Albo on ma taką dobrą broń, albo ja jestem zbyt słaby, albo on ma za duży level. A, o, o, o. No i tu mają kłopoty. Trzeba by było im pomóc. Dobra. A, tu? Okej. Dobra. Ogólnie lamie. <laughs> Dobra, to wiemy, że lamie, ale no nie wiedziałem, że aż tak. Dobra, ja nic nie mówiłem. Trzeba by sobie troszkę poekspić. Czyż nie? To jest nawet dobre miejsce. Nice. Nie grałem jeszcze Nice. I nie będę chciał. Aha, gościu sobie trochę zaszaleje i... O, można go headshot.
All things come to an end.
Headshot.
It is the way of the universe.
Właściwie to nie mogę, ale fajnie było pomyśleć, że mogę.
I'm getting too bloody old for this.
Your turret has been destroyed. Enemy has been slain.
Aha. Jakiś gulem.
I thought there would be elven women at this tournament.
No nie, on się na mnie uwziął. Dobra, uciekam, bo ja mam mało życia. I prawie piąty level. O!
You have been slain.
Aha, man.
Enemy turret destroyed.
Dobrze, że kasę dostaję. No, to są moje zwłoki. Dobra, no praktycznie mogę sobie już wszystko kupić. Unikalne. Dobra, kupimy sobie, bo czemu by nie. Dobra. Ci sobie nic nie radzą. Ale tutaj jest jakiś gość. A, czwarty level. Ja też mam czwarty Wii. Jesteśmy równi sobie. Supreme? A kto to jest Supreme? A. Ta. Dobra, idziemy. O!
On the hunt.
No i fajna muzyczka.
Has been slain. Enemy has been slain. Rampage.
Oh, man. Dobra. To jest wspaniały moment, żeby powiedzieć, że strasznie lamię w Lola. A nie, to nie jest LOL przecież. To jest ten RoI. No, RoI. Ale nie... Nie
They'll never know what hit 'em.
Rojo, tylko RoI.
Enemy has been slain.
Rise of Immortals. Dobra, wiem, bez sensu gadam. Nie musicie mi tego mówić, co to jest. A nieważne.
Locked and loaded. All things come to an end.
Ogólnie mojej ten... Mam taki plan. Nawalam się ogólnie z tymi. Nawalam się z tymi, których mogę nawalić, a tych, których nie mogę, to nie mogę. No nie, znowu on.
You have been slain.
No ale... Oh, man. Jak to możliwe? Ja nic sobie nie kupię, tak? A, kupię. Weapon damage czy health regen? Weapon damage. Tak muszę dużo zadawać, bo inaczej będzie kicha.
An ally has been slain.
No i idziemy na odwet.
Coś mam. O, ładnie.
An ally has been slain.
Dobra, idziemy znowu na odwet. Idzie krasnoludek. Jak krasnoludek idzie na odwet, to wie, że coś się dzieje.
Today is a good day for someone else to die. I'm getting too bloody old for this.
Dobra, idę stąd. O nie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, ja się boję. Tam potrzebujecie pomocy. Dobra, idziemy się podleczyć. A właśnie, miałem sobie kupić jakieś potionki. Znaczy nie miałem, tylko muszę. Zapomniało mi się. Dobra, podleczeni. Tutaj mam nadzieję, że nikogo nie ma, bo tutaj wszyscy chyba poszli.
Has been slain. An ally has been slain.
It's no hair off my chin.
Close call.
Idziemy dalej. O Boże. Oj, niby my więcej gości zabiliśmy, ale to ja osłabiam naszą drużynę. Szósty lew, wszyscy przynajmniej ósmy. No bo ogólnie muszę się rozegrać w tej grze. Nie wrzeszcz na mnie.
An ally has been slain.
Dobra, 600. A już zaraz będę miał. Oj. Leży.
I thought there would be elven women at this tournament.
Leży. Dobra, niech se leży. Dziewiąty. No, poradzę sobie.
On the hunt.
Ma trochę mniej życia ode mnie. Przynajmniej tak sądzę.
Target in sight.
Target inside. No nie, bo jeszcze mi to teraz zepsują. No, zepsują.
Enemy has been slain.
Odwet. Ja nie wiem co.
Been destroyed.
Odwet.
Odwet! Ona zginie, ona zginie. Dobra, ja zginęłem, no. Jak to możliwe? Przecież byłem lepszy. Dobra, to jest jakaś dziwna gra.
Enemy has been slain.
Gdzie oni są? A tu chcą. Nie lubię tego jakiegoś sotur. Nie wiem, jak on się nazywa, jakoś tam. Nie wiem, co jest pod D. Nie mogę kliknąć nawet D. Osłabiam staty mojej drużyny. Nie, dobrze. Mogę zaraz heada zrobić.
An ally has been slain.
No ruszaj się. A dobra, bo on tu idzie.
They'll never know what hit 'em.
Nie, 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 nie. Uff, zostałem. Dobra.
An ally has been slain.
Wow, co to było? Że gość tutaj będzie czekał.
Locked and loaded.
Double kill.
I think you did to screw.
No, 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 come on, come on, kto idzie? Nikt nie idzie? A to dziwne. Nikt nie idzie na odwet? Do mnie?
All things come to an end. 'Tis the way of the universe. I'm getting too bloody old for this.
Były pajączki. Zgaduję, że to jest tower, zły tower, zła.
I thought there would be elven women at this tournament.
Nie, czekajcie. O nie. O no, no. Dobra.
On the hunt.
Idziemy inną drogą.
They'll never know what hit 'em.
O, tu ich zaskoczymy. Nie mam kogo. O, tu idą jacyś. Idę ich zaskoczyć.
Enemy has been slain.
Locked and loaded.
Enemy has been slain.
O, zabili go. Wow. Szacun. Dobra, idziemy.
All things come to An end. 'Tis the way of the universe.
Nie, nie tędy. Ja to jestem dobry w szukaniu dróg.
Get it, you bloody old.
Bo... Kurde. Nie no, bo nie wiem, dlaczego ciągle no, ginę. Znaczy nie ginę, ogólnie słabo gram, bo... Dlatego, że nie wiem, co się dzieje u mnie, więc jakby jestem rozdrażniony i nie mogę się skupić. A więc wtedy mają łatwiej. Weapons damage, life steal. Aha. A, było to. Oho, man. Jak dojdzie na ekranie 20 minut, czyli za 2 minuty, skończymy. Najwyżej pójdziemy na hardcora, chociaż nam się nie uda jak zwykle. Jak chcecie ze mną pograć, to powiedzcie naprawdę i wtedy sobie pogramy i bla bla bla. Pośmiejemy się, ha ha ha. Tylko nie wiem z kogo. Ja to pytanie dla was, z kogo by się pośmiać? To sobie ulepszymy, bo to daje mi skilla.
I thought there would be elven women at this tournament.
Zaraz, czyżby było tak, że... Oj, co się stało?
I be Balak.
Skikowali mnie. Oh man. Ale i tak miałem już kończyć, więc no... Widzimy się w kolejnym
Balak. I be Balak.
odcinku.
Balak.
Widzimy się w kolejnym odcinku. No tak, widzimy się w kolejnym odcinku z Rise of Immortals. Tylko chcę wam jeszcze pokazać, jakie dodano nowe postacie.
Kavashir of the Tau Khan.
Kawashir,
I am Mukonin.
Alconen.
Chaos reporting for duty.
Chaos.
Azkadelia at your service.
Aha, Oscodelia.
I am the Crabomancer.
Carapace. Jeszcze raz.
Carapace.
O, Carapace.
I am the Crabomancer.
No. Więc no, to by było na tyle w tym odcinku, więc no,
Carapace.
komentujcie, subskrybujcie. I dziękuję za uwagę. A, i przy komentowaniu dawajcie tylko pozytywne, nie negatywne, bo negatywne będą usuwane, więc nie warto się trudzić, ok? Nara.